Witajcie, kochani. Znowu jestem w lesie. Pomimo licznych pytań, czy chce mi się tak? Czy... Co mnie tam ciągnie do tego lasu? Ja znowu jestem tutaj, słuchajcie. Ogarnięty gorączką roga. <laughs> Jak to niektórzy mówią. Eee, zbieractwo przeżywa renesans. Tak bym to chyba nazwał, chyba nie nazwałbym tego jako moda, bo, no bo, bo przecież to jest tak stare zajęcie, że prawdopodobnie nikt z naszych przodków nawet nie pamięta, kiedy to się zaczęło. Bycie traperem to nie jest taka prosta sprawa. Trzeba to kochać przede wszystkim, przebywając w tej jedynej bańce informacyjnej niestworzonej przez człowieka dla człowieka. I od razu brzmi to zachęcająco, bo jak człowiek coś stworzy dla człowieka, no to nie zawsze oczywiście, ale lubi to być jakąś pułapką, która ma na celu wycyckać nas do zera z kasy. A tutaj jestem w bańce stworzonej dla człowieka, ale nie przez człowieka. Wszyscy mamy tutaj równe prawa. Mhm. Nadal jestem na pograniczu Podkarpacia i Małopolski. No i nic. Dobra, słuchajcie, bo ja tu czegoś nie rozumiem. Czasem te gałęzie, te gałęzie czasem wyglądają dosłownie tak, jakby to leżał jakiś róg. Ja pierdzielę, masakra, o kuźwa. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, ja, ja pierdzielę, nie wierzę, ale warto było łazić dzisiaj. Jaki piękny. Ja cież nie... Ja nie, nie wierzę, nie wierzę, nie, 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 to się, to, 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 to się śni, to się śni, to jest sen. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, kuźwa. Masakra. Co ja w ogóle plotę, kurczę. Spodniety, aż, aż zacząłem pleść głupoty, słuchajcie. Coś cudownego. Widać, że świeżyzna nad świeżyzną, ale jaki piękny zrzut. Nie no, nie wierzę. Ja dziękuję. Ale kurczę dzień. W ogóle tydzień. Piękny.
Nie wiem, zaraz go podniosę, zrobię fotę jak leży, kurczę. Nie wiem, czy wy też wszyscy to robicie, ale sfotografuję, jak tutaj leży w tym miejscu. Dobra. Kurczę pieczone, coś wspaniałego. Tak to wygląda, słuchajcie. Świeży. Coś wspaniałego. Yy, wytrwania w tym przekonaniu, że coś się znajdzie, bo zdarza się i tak. Po prostu kołek się nie podda, niczym między szprychy jadącego roweru. No i proszę ja was, dochodzi do demonstracji praw grawitacji. Dobra.